Hej widzowie, będziemy dzisiaj grali sobie w Minecrafta. Przepraszam was, że nie nagrywałem w ogóle Minecrafta, tylko był jeden odcinek z... Nawet. No nie pytajcie, to później się stało. Nie pytajcie. Zresztą po prostu sobie to. To już było sobie. Stworzyłem to sobie dzisiaj, zbudowałem dom. W ogóle zostawcie suba i lajka lepiej. Nie wiem, czy tak dobrze teraz jest, może teraz. Teraz dobrze. Okej. Więc sobie będziemy grali w Minecraft. No i napiszcie komentarz, czy byście chcieli serię taką z Minecrafta, czy na przykład z Robloxa, czy może z innych. W końcu jest. O. O. A napiszcie w komentarzu, czy boicie się dźwięków z Minecrafta. Bo czasami jak mam na fulla Minecrafta, jak słychać taki dźwięk, to mi dreszcze przechodzą. Wow. <laughs> Blok się nie wczytał. No. Trochę bym musiał tu trochę pozbierać. Czekajcie. Dobrze. <laughs> A jak nie widzieliście, to mogę wam pokazać. To jest tu w remoncie. Tutaj mi creeper ostatnio wybuchł. Tutaj mam swoją farmę. Tu mam ul. No. Kurczaki. Minecraft by się zaciął. Dobrze, że nie zaliczyło tego uderzenia. Ok. To jest. Te dwa są dobrze. To. To. To widzowie, zostawcie suba, lajka.
No i suba zostawcie i lajka, o czym wspomniałem. No i komentarz jakiś napiszcie. Serdecznie pozdrawiam. O, zatrutego ziemniaka. W sumie mogłem się tak nazwać. Mogłem mieć kurczaki. Okej. Więc wracając do tematu. Tylko kurczę, muszę to robić szybciej, bo to będzie takie nudne. Cały film. No. Ktoś mi powie, co tutaj się dzieje? Dobra, nieważne. Mam i tak dużo ziemniaków. O. Teraz zbieramy. Przepraszam widzowie, że nie mam tu wody, ale no. Dopiero wierzę, dopiero zaczął ten świat i że taki nubek trochę. Ok. Wow. No. No i tam mamy wioskę. Napiszcie w komentarzu bylekolwiek. Na przykład, czy wam się podobało to ten właśnie obraz. Z tego możemy O? Co to? A to pewnie to błoto. Oczywiście chlebik robiony. Gdzie ja to schowałem? Czekajcie. No tak. Ok.
Jak myślicie, napiszcie w komentarzu, co mógłbym zbudować, na przykład czy jakiś wieżowiec, czy może jakąś bazę, cokolwiek. Napiszcie w komentarzu, co miałby tu budować. Nie pytajcie mnie, czemu jest taki teren, a czemu to jest taka dziura i to jest tak... Nie pytajcie, czemu tak jest, ok? Bo ja to wtedy cały czas robiłem tu ten teren, wygładzałem. A tak to tu była taka wielka dziura, taki wielki krater. Ale nieważne. Teraz zapomniałam, musimy wracać. W ogóle jak oceniacie moją bazę? Później to będzie się jakoś rozbudowywać. Ale to na razie to niech tak będzie. Mi to nie przeszkadza. A właśnie, miałem to sprawdzić. Wiem, że to pewnie będzie głupie, ale okej. Więc no tak jak myślałem. Czyli nie da się połączyć żelaznego z kamiennym. Nawet nie pytajcie, o co mi chodzi, ok? No to... Gdzie ja to postawię? Ustalmy, widzowie, że tego nie było widać, ok? Nic tam nie było widać. Po prostu kurczak przyszedł do mnie i nie chciał pójść do KFC. Bo tam chociaż od razu by go zaczęli na kurczaki przerabiać. W ogóle co to w ogóle za przerabianie kurczaka na kurczaki? Chyba że dwa to okej.
Nie pytajcie, czemu się nie odzywa po prostu. Tego drzewa nie ścinamy, bo tutaj mamy to. I powiedzcie mi, napiszcie znacie w komentarzu, czy byście chcieli, co miałbym zrobić, czy jakąś farmę zwierząt, czy może co. Napiszcie mi w komentarzu, a jak dodam serduszko, to będzie oznaczało, że podoba mi się ten pomysł i że będę mógł to zrobić. Wiecie, mi chodzi o CB, ok? Co ja mówię w ogóle? Co ja mówię? No, dobra, co tu jest? Po prostu zostawcie suba i lajka. Nie wiem, czemu to tyle razy powtarzam, ale niech będzie. Nie musi być tu. Teraz jest perfect. Okej, co? Teraz jest perfekcyjnie. To samo się zniszczy, wiem. No teraz, że będę dalej teren wykład. Widzieliście? To nie ta krowa, czekajcie, zaraz wam pokażę. Tu się schowała. Patrzcie, jak teraz umrze. Znaczy co? Dobra, nieważne. A może ważne? Mam po prostu czasami takie lagi w ogóle. <coughs> Holy. Dobra, tego nie było. No cóż. Sama już chciała skoczyć, niż ja ją przerobić na jedzenie.
Dobra. Ten film będzie taki, nie że będziemy robić sobie tam jakieś kopalnie, tylko taki w ogóle chcielibyście, żebym ogarnął shadery? Napiszcie w komentarzu. A zaraz, zaraz będzie noc i będzie niedobrze. Więc idziemy do łóżka spać. Więc ja tym akcentem będę kończyć. Zostawcie suba i lajka i się żegnamy. I napiszcie w komentarzu, co będę mógł zrobić, ok? Więc pa! Czekajcie. Pa!